Zrób ze mną posiłki na 2 dni. Część 44. Zaczynamy od deseru, więc ryż preparowany mieszamy z puddingiem i wykładamy do pojemniczka. Potem skyr miksujemy z masłem orzechowym.
I wykładamy na wierzch.
Rozprowadzamy równą warstwę, a na wierzch dajemy owoce, u mnie są to truskawki.
Ki.
Zalewamy tężejącą galaretką i odstawiamy do lodówki.
Ki.
Następnie bierzemy się za zupę hiszpańską, więc chorizo przesmażamy z cebulą i czosnkiem, zalewamy bulionem, dodajemy pozostałe warzywa, przyprawy i gotujemy.
Więc przy
Cała lista składników znajduje się oczywiście w opisie. Jeśli chcesz odchudzić tą zupę, możesz dać filet z kurczaka zamiast chorizo, ale nieco straci ona na swojej intensywności.
opisie. Ale
Gotową zupę przekładamy do słoiczków i bierzemy się za kolejne danie.
gotowności.
Tym razem z przyprawami podsmażamy filet z indyka, dodajemy marchewkę i ewentualnie podlewamy wodą.
Nie. Dodaj. Kiedy marchew
Marchewka będzie miękka, dodajemy paprykę, dusimy jeszcze chwilę i wlatuje serek Philadelphia. Do tego ugotowane gnocchi mieszamy i przekładamy do pojemniczków. A w międzyczasie można sobie zrobić jeszcze omlety z cukinii.
więc do takiej
Start.